Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Moonlight i dzisiaj gramy w Skyrim. To jest kolejny odcinek z tej gry. Skończyliśmy ostatnio na tym, że weszliśmy do miasta Ivarstead. Centralnie przed schodami, jeszcze nie zrobiłam pierwszego kroku. I idziemy. Przed siebie. Będziemy po kolei też zdobywać te takie kapliczki, że tak powiem. Ulubiona tabliczka. Chwilę wam zostawię, żebyście mogli sobie czytać. Też jak kojarzę, to przy tych niektórych tabliczkach będziemy spotykać różne jakieś nowe osoby. Wiecie co, chyba będzie szybciej na koniu. Po co ja biegnę? Głupia, jeżeli mam konia. Będzie szybciej po prostu. Wilk. Czekaj. Czekaj. Aaa! Czekaj. Okej. Lecimy dalej. No tam już jakieś zwierzę wcześniejsze zabił. Widziałam, no zakręcaj. Zobaczymy, na jak długą kondychę starczy. Można jakoś szybciej się wspiąć? Yy, nie, nie można. Wolę nie ryzykować. Patrzcie, dopiero co weszłam, a już są takie widoki. Ciekawe, jak będzie to wyglądało wszystko na górze. O! Jakiś pierwszy gościu. Będziemy się zapytać. Tam u niego.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrothgar.
Czemu trzyma chleb w ręce?
Tak.
What?
Dni wydają się dziwne, gdy mnisi to robią. Ciekawe, co to znaczy.
Mm, może teraz co robisz?
Lubię tu przychodzić, iść stopniami, oglądać godła. Czasem po drodze schwytam jakąś zdobycz.
I ostatnie.
Oni raczej nie przyjmują gości, ale ja nigdy nie wchodzę tak wysoko. Niektórzy ludzie zostawiają im jedzenie i inne niezbędne rzeczy, ale nie rozmawiają z nimi. Do następnego razu.
Zero cennych informacji. Dziękuję bardzo. A, chodź koninku, właśnie. Nie przeczytam tabliczki.
Hmm?
Drugi. Dobra, czyli nic nie pominęliśmy. Jeżeli będę musiała specjalnie schodzić z konia i nie będę miała po drodze, to nie będę patrzyła na te tabliczki. O i tak one później na samym końcu nic nie dadzą. Chyba tędy, tak, tędy. O, wilk! Czekaj, muszę siąść. Czekaj.
Ej, czekaj. Dlaczego się nie zabiera? O, w końcu. Dobra. Siadamy. Boże, kobieto, ale ty masz zapłon. Naprawdę. Dobra, wykręciłam. Jezu! Maria. Dobra, jest dobrze. Kolejny? Wsiadłam. Nie wiem, czy w ogóle jest sens wsiadać na konia, jeżeli cały czas coś wyskakuje. Ja tego miejsca nie pamiętam. Ej, ja tego miejsca nie pamiętam. Co to jest za miejsce? Naprawdę go nie kojarzę. Zobaczymy. Leci i my... Muzyka. Muzyka. Gdzieś coś. Musiałam coś ominąć. Tylko? Tylko wilk. Dobra. Chowamy, bo jak się tak broń schowa, to szybciej się biegnie. Już chyba to mówiłam. Tak mi się wydaje. Uuu! Eee, pusto. Naprawdę tu nic nie ma. Ale dupa! Nic nie ma. Przy niej też nic nie ma. Yy, utknęłam. O, dobra. Dobra, to jedziemy dalej. Z której strony przyszłam? Z tej? Nie, czekaj, tą. Nie, to jest w dół. Dobra, wracamy. Tą. Teraz w tą stronę. Ja mam nadzieję, że ja dobrze jadę w rezultacie. Tak, no. Tak? Dobrze jadę? Dobrze jadę. No po schodach wtedy tam. Nie było innej drogi po drodze. Tak mi się wydaje. Że dobrze jadę. Tylko w ogóle tamtego miejsca nie kojarzę. Może to, może to był jakiś mod. Po prostu dodałam i nie zwróciłam na niego wcześniej uwagi. Kolejna osoba. A, tabliczki omijałam. Zapomniałam o nich kompletnie.
Uważaj na wilki, jeśli zamie... Ha?
Już to gdzieś słyszałam. A to jest to samo, co było u tamtego faceta. Czyli pewnie będą te same odpowiedzi. To nie chcemy z nią gadać.
W porządku.
O, pamiętam to miejsce. Zaraz będę musiała z konia zejść. A zaraz zobaczycie czemu.
O tu, widzicie? Tam, gdzie mam zaznaczone. Teraz będzie walka po prostu. Zobaczymy, czy się przemknę. Nawet nie zdążyłam podejść. Serio? Nie, tu nie ma. Mnie tu nie ma! Nic się nie dzieje. Nie! Oj, sorry, Lucia. Musiałam ciebie uderzać. Jeżeli nie zabiję mojego konia. Zaraz mi się magia skończy. Niedobrze. O! Dobry konik taki! Jest coś ciekawego? Żyjesz, kobito? Żyjesz. Pięknie. Lecimy dalej. Tu nic nie było ciekawego, prawda? Czegoś nie zauważyłam. Chyba niczego nie było. Jeżeli coś pominęłam, to piszcie w komentarzach, żeby dać mi znać, a ja wtedy w razie czego wrócę tutaj albo na filmiku, albo yy, podczas przerwy między filmikami. Gdyby takie coś było. A my biegniemy dalej. Ciekawe, ile jeszcze, dale-, jak daleko to jeszcze będzie. To jest kolejne miejsce. Jest jakaś dróżka? Myślałam, że to jest jakaś, jakieś wejście do jaskini. Tak to wyglądało przynajmniej. Tutaj, tutaj jest droga, tak? Jezus Maria, krzaczki. Dobra, tędy. A czekajcie, jak dobrze pamiętam, to w ostatnim odcinku pod koniec chyba zdobyliśmy jakiś pakunek. Będziemy musieli go yy, dać do jakiejś skrzyni. Zobaczymy, czy tam będzie jakaś skrzynia. Ale chyba była, mi się wydaje, na samym początku, na wejściu. Przed schodami. Zaraz zobaczymy, bo już dojeżdżamy. Nie, jeszcze nie. Wow. Nic nie widać. <laughs> Jakie widoki. O, tutaj jest... Yy... Tu o! Jest tam to wejście do Czarnego Głazu. Jak możecie zauważyć. Centralnie teraz za mną. Teraz przesunę. Tam to była ta nasza pierwsza misja, gdzie musieliśmy zdobyć smoczy kamień. I musieliśmy zanieść go do maga w Białej Grani. I tam też, chyba tam też właśnie zdobyliśmy złoty szpon.
Tak. Wysoki Hrothgar. Odkryto. Tutaj jest ta skrzynia. Ten kufer. Dobra, teraz szukamy. Yy, może to być w inne? Nie, w różne. Hmm. To. To jest to. Jest. Później musimy do tego gościa całego wrócić. Wchodzimy do Hrothgaru. Hello.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki.
Hmm, odpowiadam na twoje wyzwanie lub nazywasz mnie smoczym dziecięciem. Co to znaczy? Wiemy, co to znaczy smocze dziecię, ale damy, odpowiadam na twoje wyzwanie.
Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar. Pokaż nam, smocze dziecię. Zasmakujmy twego głosu.
Zademonstruj swój krzyk, nieugięta siła.
Nie lękaj się. Twój krzyk
Chwila, chwila. Muszę zobaczyć, czy mam włączony ten krzyk. Oczywiście, że nie.
nie zrobi nam krzywdy.
Z.
Fus!
Smocze dziecię, jestem mistrz Arngeir.
Już biegnę. Chyba coś ci przerwałam wcześniej.
Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, <clears throat> dlaczego tu przybywasz?
Yy, bo mnie wezwaliście? Yy. O, odpowiadam na twoje wezwanie, mistrzu.
Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze. Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu.
Jakie jest moje przeznaczenie?
Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel.
Mm, mogę już przystąpić do nauki.
Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Masz wrodzony dar. Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże. Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tłum krzyk. Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki. Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego nieugiętej siły.
Oj, sorry, przerwałam ci coś.
Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum.
Tak jest.
Ro.
Gdzie? To.
No, halo. No przecież patrzę. O. Dobra.
Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar. Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyku.
O, ile on będzie jeszcze gadał?
Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
Korona.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy tułum.
Chodź tu, kobieta.
Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele.
Okej. Give it to me. Yeah. Z.
Fus Ro!
Nice. Give me more.
Dobra robota. Jeszcze raz.
No, to dalej.
Fus Ro!
Jak uderzam, to przytrzymuję po prostu mocniej, mocniej Z i pojawiają się dwa słowa wtedy. Tak do, i do info, którzy jeszcze nie grali. Dla osób.
Szybko się uczysz. Jeszcze raz.
Fus Ro!
Imponujące.
No wiem.
Twój tułum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
To od razu.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
A ja wiem, gdzie jest dziedziniec. Idziemy sobie tędy, idziemy sobie tu. I już jesteśmy. Jump, jump, jump. No, dalej. Szyb. Ciej. Mogę na to wskoczyć? Uuu. Cofnij się trochę. Eee, nie w tą stronę. O, tak. Hehe. Już są? Już są. Dobra, schodzimy. No, jestem.
Bori. Cześć, Bori.
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego krzyku. Mistrz Bori nauczy cię Wuld, to znaczy tornado. Wuld.
Gdzie? Tu.
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić się w tłum.
No. Czytam. O, dobra. I teraz będę
Udaj się do mistrza Bori. Podzieli się z tobą znajomością Wuld.
potrzebowała to. Fajnie to wygląda. Pokaż, jak posługujesz się krzykiem trąba powietrzna.
Zobaczymy.
Ult. Trąba powietrzna.
Szybko zdołasz opanować nowy krzyk. Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną.
Na kropeczkę muszę stanąć. Jestem na kropeczce.
Następnie przyjdzie twoja kolej. Mistrzu Bori. Bex. Jud. Takes. Teraz twoja kolej.
Pa, pa!
Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę.
Już.
Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
Ale masz dziwny nohal. Nie zwróciłam wcześniej na to uwagi. Dobra, dawaj. I am ready.
Bex.
Wuld!
Jezu, sorry, jak go z klaty wzięłam. <laughs>
Tak szybkie opanowanie nowego tuum jest zadziwiające. Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieciąt, ale ujrzeć je na własne oczy.
Wydawało mi się, że to tak samo łatwe, łatwe dla każdego. Nie wiem, jak to robię. To się dzieje samo z siebie. Dziękuję. Co dalej? Yy, dobra, podziękuję po prostu.
Przyszła pora na ostatnią próbę. Odzyskaj róg Jurgena Wiatrowładnego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav. Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko.
Okej. Okay. Yy, dobra, nic więcej od ciebie nie chcę wiedzieć.
Niech niebiosa cię strzegą.
Dziękuję, do widzenia. To lecimy. Zaraz, zaraz spojrzę na mapę, gdzie to jest. I zobaczymy, czy będę mogła się tam tepnąć. Czy nie, czy będę musiała biec, podróżować. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wygląda. Czy ja mam awans? Miałam siódmy poziom. O, cześć, koniku. Nie, nie mam awansu. Chciałam mapę. Gdzie to jest? Ktoś widzi? Tu jest. Widzę.
Z Morthal byłoby bliżej. To możemy zrobić tak. Możemy pójść do stajni i potem ze stajni dostać się do Morthal. I potem z Morthal do tam, na, na tamtąd. Na tamtąd, stamtąd. Okej, chciałabym na Morthal.
Mogę zabrać cię do...
Chcę wynająć swój wóz.
Dokąd chcesz jechać?
Morthal, Morthal, Morthal. Jest, Morthal.
Właź na wóz i spadamy.
pięćdziesiąt sztuk złota. Nie jest tak dużo. Lecimy.
Jo!
Okej, teraz będzie szybka podróż i nie muszę się martwić, że muszę znaleźć jakąś dobrą drogę, tylko po prostu tam już będziemy na miejscu. Jej! Teraz chodź, koniku, jedziemy. O, chyba jakaś drama.
Co Jarl ma zamiar z tym zrobić?
Coś zatrzymam na chwilę.
Jak możemy czuć się bezpiecznie we własnych domach?
Proszę, już wystarczy. Powiedziałem Idgrod o waszych obawach. Zajmie się wami.
Jest ci zimno?
Proszę, wróćcie do swoich zajęć.
Nie potrzebujemy tu czarodziejów.
Morthal ma już wystarczająco wiele problemów.
Co się dzieje?
Ach, to nic. Lepiej wróćmy do tego.
Co się dzieje?
Morthal był kiedyś.
Zachowaj czujność.
Nie mam czasu na rozmowy, chyba że o tartaku.
Morthal to nie jest bezpieczne miejsce.
Za świat szaleje. A co robi Jarl? Kryje się w środku ze swoimi wizjami. Potrzebujemy przywódczyni, a nie mistyczki.
Mm. O, może najpierw zaczynamy się z czym?
Pewnie wiesz, że spłonął jeden z domów. To dziwna sprawa.
Nie wiem.
W dodatku nocą z moczarów dochodzą hałasy. Ludzie opowiadają o potworach, a wśród nas pojawił się czarodziej. Co ma człowiek zrobić, jeśli Jarl mu nie pomaga? Jak mógłbym?
Teraz nie ufasz Jarlowi?
Nigdy z nami nie rozmawia. Pozwoliła zamieszkać tu temu czarodziejowi Falionowi i robić bogowie wiedzą co. A teraz słyszy się o rebelii i smokach. Co może z tym zrobić Idgrod? Nie. Możemy polegać wyłącznie na sobie. Radzę ci o tym nie zapominać.
Okej.
W porządku.
To ja się usuwam. I jedziemy. W kierunku... Yy, czego mieliśmy jechać? To nie było jaskinie, tylko... Brakuje mi słowa. No nie wierzę, brakuje mi słowa. No Ustengrav, ale to jest... Oh my god! Zapomniałam! Grobowiec? Chyba tak. Jaskinia. Ale już teraz idziemy prosto do tego, do celu, tylko będę zaznaczała przy... drzewo. Drzewo. Przy okazji. Jakiś domek tam też jest, widzę. Też możemy zahaczyć. Możemy? Możemy.
Jest blisko chyba. Trochę bardzo zbaczamy z drogi, a pająki, nie lubię pająków. Na razie jeszcze nie widzę tego domku w kamienie. Głaz. Naprawdę ładny głaz. Come on, come on. Serio? Na kamieniach się zatrzymałaś? Co ja mam teraz zrobić niby? Utknęłaś? Serio? No dalej, wierzę w ciebie. Boże, co się dzieje? Schodzimy. No, halo. Dobra, zaznaczamy domek. Jej, lecimy teraz. Nie, no trochę bardzo zboczyliśmy z drogi. Ale teraz tam będziemy. Da się znurkować? Nie da się. Za płytko. Teraz kondycji nie zabraknie. O, już coś widzę, jakieś kamienie. Coś to będzie. Jest. Hello. Tin. Kalaj. No kysz. No, szybciej. Jest, dobrze. Dużo życia mi nie zabrali, słabi byli. Zniknęła mi druga osoba. Jest. I teraz tutaj złoto tylko. I trzecia. Tu. Słabo, że nie są zaznaczone te osoby jak yy, na przykład w Wiedźminie? Chyba w Wiedźminie tak, są zaznaczone iksikiem osoby, które się nie sprawdziło jeszcze. Wchodzimy. Hmm, żeby to... Dobra, wchodzimy. A nie, żartuję. <laughs> Dobra. W następnym odcinku wchodzimy tam do środka. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Łapkujcie filmik, jeżeli Wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie również o dzwoneczku, żeby Was nic nie ominęło. Trzymajcie się wszyscy, cześć!